Chyba jednak nie działa. Chwila. Nie no, ale jest live. Ta, ale nie można pisać, ja to muszę naprawić. Chwilę, jak ja to zepsułam? To jest lepsze pytanie. Mm. Kurde, jak ja to robię? Ja to nie wiem. Może czat jest ukryty, a teraz najlepsze wiadomości? Może... O Jezu, to jest trudniejszy YouTube, a ja nie mam trudniejszego YouTube'a. O Jezu, ale mi się włosy napuszyły. O Jezu, ale ja mam pęki, to trzeba w ogóle naprawić. O Jezu. Jak ja mam naprawić czat? Moderowanie społeczne? Chwila, jeżeli zrobię tak, tak. Nie no, wszyscy mogą. Chwila. Młode, no. O, dobra. Dobra, już myślałam, że ktoś o tej godzinie gra z widzami, ale nie. Nie, tylko ja jestem jakaś tylko inna i nagrywam live'a o ósmej rano. Hmm. Jak ja to robię, że ja tego live'a nie mogę zrobić? Znaczy mogę zrobić live'a, ale... Ale nie możecie pisać. Weź to zacznij, kurde. Kuzynka mi coś napisała. Fry. Fryty, kurde. Jak ja to zrobiłam? Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Jak ja mam naprawić tego live'a? Dobra, chwila. Wyłączę live'a jeszcze raz i spróbuję zrobić go jeszcze raz, żeby tym razem było widać czat, czat, okej? No w sumie... Ale chwila, mogę zrobić ankietę. Chwila. Zrobię. A może tak. Możecie pisać?
I głos. O chwilę, jeszcze trzeba zrobić jakieś tam gówno, gówno. No i co, działa? Ta, chyba nie działa. Dobra, robię jeszcze raz live'a kompletnie. O Jezu, nienawidzę tak robić.